Siemanko, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj odbieramy sobie nagrody za Mistrzostwa FUT, gdzie wbiłem niestety Golda 3, no miałem trochę pecha po karnych, odpadłem w ostatnim meczu o Golda 2, niestety, ale i tak myślę, że coś dobrego, mam nadzieję, że wpadnie. Mamy dwa wybory piłkarza, no i liczymy na coś fajnego, mimo że nie mamy gwarancji, no to co, lecimy. Pierwszy player pick i kogo mamy? Borja Iglesias, Parejo i Canales. Wszyscy w tej. No to weźmiemy Parejo, bo mamy jego toca, ale to nic nam nie przeszkadza. 93. No okej, dobra, tu było fajnie, no to słuchajcie, niech będzie jeszcze lepiej, o jeden overall. I kto tutaj? Aj, Visca i Jesus Navas. No nie wiem właśnie kogo tutaj wziąć. Jesus Navas 8-9. Łatwiej go połączyć, ale znowu Visca bardzo podbije aż o dwa więcej. No nie wiem, nie wiem. No weźmy Viskę pod overall, no. Tylko znowu, no dobra, weźmy Viskę. Niech będzie. No takie 2, 9, 3, 9, 1, no jak najbardziej na plus, tym bardziej, że potrzebujemy właśnie tak dobrych overallowo kart. No i otwórzmy teraz paczki, bo mamy 3 paczki do otworzenia. Paczka rzadkich zawodników i dwie mega paczki. Dobra, ale zacznijmy od mega paczek. Zobaczmy, co w środku. No walkoutu nie ma niestety w pierwszej. Ale są banery, Włochy, bramkarz, to będzie Perin. Pewnie jakieś 3-5 tysięcy warty może. O, nawet więcej, 8. Ok, lecimy z kolejną mega paczką. Jeszcze tu złota paczka wyleciała, też ją otworzymy. No paczka za 5000, ale no nie ma tam chyba co zbyt dużo oczekiwać. Ale są kolejne banery. No i to Mario Balotelli 83. No on niestety pewnie już za dużo nie kosztuje, pewnie ze 2000 Blindonana, nic tak bardzo ciekawego. Ale wyślemy wszystko szybciutko na listę transferową i lecimy z kolejną paczką. Okej, słuchajcie, lecimy z tą złotą paczką, pewnie tu nic ciekawego nie będzie, aczkolwiek Neymara już nie trafiłem, więc nie ma co mówić, bo nawet są ekrany, to będzie Pickford, ok, myślałem, że może Dele Alli 8-4, no ale i tak, że z takiej paczki, aha, bo to paczka za 5000, myślałem, że za 12 i pół. No dobra, wszystko na szybką sprzedaż i lecimy z paką za 50 tysięcy. Okej, lecimy. No i co w niej będzie? Co w niej będzie? Czy będzie walkout? Jest pierwszy walkout. I niebieski, to jest tots. Tylko kto? Dajcie kogoś dobrego. Turcja, no to już nie będzie dobry traf. No to nie będzie dobry traf, bo to jest tylko 87. Ajajaj. Pewnie jakieś 30 tysięcy. Jeszcze widzę. No 30, no tak, 30 tysięcy. Weźmy te wymienne paczki teraz. Jak zawsze brałem niewymienne podkarty za Division Rivals, pierwsza ranga. No i zobaczmy, co tam mamy za paczki. No, pewnie jakieś szałowe nie będą, ale myślę, że nie będzie źle. Duża złota paczka piłkarzy premium. I 12 zawodników, w tym 6 rzadkich. Okej, no dobra, no nie są to jakieś szałowe paczki, no ale dobra, niech będzie, no. Zobaczmy, czy w pierwszej będzie walkout. Nie ma, ale są banery. SO to będzie Nacho Fernandez. Okej. No słuchajcie, to jest o tyle fajnie, że to wszystkich możemy sprzedać, tak? I teraz, no zobaczcie, tutaj 6000 praktycznie, może 8 nawet. A squicksellować ją to jest sekunda. Tu już niestety nie mamy banerów. No i co? No i czy mamy tu coś ciekawego? Jest Arias, Ramanogli to zostawimy go, resztę wysyłamy też na listę transferową. No i co? I lecimy z ostatnią paczką. Fajnie jakby był walkout na zakończenie. I niestety nie ma walkoutu. Będą banery, no są banery, chociaż tyle. Portugalia to będzie Carvalho? William Carvalho, dokładnie tak. 84, więc pewnie też coś koło 7000 warty będzie. O, nawet 9, więc jak najbardziej na plus. Słuchajcie, jeżeli podobał wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, lecimy po tą stówkę pierwszą i co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i piszcie, co trafiliście w komentarzach. Trzymajcie się, cześć!
Dos, tres, hey!